Witam. Dzisiaj aktualizacja z uprawy kapusty pekińskiej po dwóch tygodniach od wsadzenia. Kapusty są już naprawdę ładne, dorodne. Porównam do ręki, jak dłoń. Także naprawdę ładne kapusty. Planuję przy nich wsadzić jeszcze aksamitki. Jest to odmiana wysoka aksamitki. Dzięki temu będzie mniejsze narażenie na atak wszelkiej maści gąsienic, które lubią sobie skonsumować kapustę pekińską.